Witam, dzisiaj Wam opowiem, jak się wzbogaciłem na najwyższy szczyt ToffikSMP. Zapraszam. A więc wpierw ściąłem drewno, jak każdy polski Polak. Potem oczywiście itemki skraftowałem. Potem wykopałem żelazo, a raczej zjadłem. A potem zaczynałem być lepszy i lepszy na ToffikSMP. No potem jak zwykle pierwsza moja baza, gówniana, wiem. Ale potem ją już ulepszyłem. Znajdowałem też dużo wiele innych surowców i już byłem prawie na szczycie. Ale potem się stał mały problem, ponieważ zginąłem. Potem Tofik myślał, jak zdobyć serce. I w sumie to tylko on wiedział, jak zdobyć jedno serce. Lub więcej serc. Musiał zabić kogoś. Pomyślał tak w swojej głowie. Po prostu zrobię sobie serce sam. Więc znowu poszedł po surowce, tym razem na serce. A potem Tofik cały czas się mocno cieszył, zdobyła surowce, wszystko i jeszcze lepiej, i jeszcze lepiej, weszedł do Netheru, wszystko się ułożyło i to jest właśnie baza Tofika. Dobra, więc widzowie, to jest moja baza ogólnie. Tak jak wyglądam, to są wszystkie moje rzeczy. Tutaj. Dużo zafarmiłem, no 5 godzin grania, aby zafarmić tyle serduszek, no to nie dziwmy się. Niezbędne. No to ogólnie tu jest magazyn, mamy plany. Mamy tutaj też magazyn i mamy to. Książki i lapis, którego już... A, bo tutaj trzymałem XD. Dobra, nieważne. No i tak się prezentuje. Tu będzie farma, a tam wyjście. No to papa, moi misie ptysie, kolorowe pysie.